Poradnik Konstruktora. Źródło wiedzy o projektowaniu, rozwoju osobistym oraz sposobie na biznes. Sponsorem kanału jest abenk kropka p l.
Cześć, Andrzej z tej strony. Zapraszam Cię do kolejnego odcinku z cyklu obliczeń. Na początku chciałem Cię przeprosić za mój głos, ale od kilku dni zmagam się z chrypką i mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten film. A dzisiejszy temat to połączenie sworzniowe jednostronnie utwierdzone na czopie stożkowym. Mamy tu dwie zakładki. Druga zakładka są trzy tabele. Tabela pierwsza to naprężenia dopuszczalne dla różnych gatunków stali. Tabela druga to współczynnik Z zależny od rodzaju połączenia oraz od warunków pracy. W naszym przypadku będziemy brać pod uwagę tylko rodzaj połączenia spoczynkowego. Oraz tabela trzecia, wartości współczynnika tarcia ślizgowego suchego dla niektórych materiałów. Przykładowo stal po stali przyjmowany jest od zero przecinek piętnaście do zero przecinek siedemnaście. Wracamy do pierwszej zakładki. Przykład takiego połączenia pokazany tutaj na tym rysunku, czyli mamy sworzeń jednostronnie utwierdzony na, tutaj na tym czopie stożkowym. Na sworzeń działają dwie siły. Siła P, zewnętrzna siła na ramieniu H oraz siła Q, jest to siła rozciągająca wywołana tą nakrętką tutaj, którą pokazuję. A sworzeń taki oblicza się na naciski powierzchniowe od, pochodzące właśnie od siły P oraz od siły Q oraz oblicza się go na zginanie od momentu gnącego, który wynika właśnie z tej siły P. I tutaj pokazany jest właśnie rozkład nacisków powierzchniowych dla tej siły P, siły Q oraz naciski dla, dla momentu zginającego. Nasze dane to właśnie siła P, siła rozciągająca Q pochodząca od tej nakrętki, średnica D większa tego sworznia oraz średnica D mniejsza tego mniejszego sworznia. Wysokość G jest to wysokość czynna tego czopu stożka. Wysokość H, czyli to jest to ramię, na której działa siła P. Współczynnik tarcia ślizgowego między materiałami sworznia, sworznia płyty. I w tym przypadku bierzemy to z tej tabeli trzy. Oraz K C, naprężenie dopuszczalne materiału słabszego i współczynnik zależny od rodzaju połączeń warunków pracy. To również bierzemy z tabeli pierwszej i tabeli drugiej.
Nasze szukane to kąt tarcia. Wyznacza się go z takiego wzoru tangens kąta rho, czyli kąta tarcia, jest równy współczynnikowi tarcia ślizgowego. Czyli nasze rho to jest arcus tangens tego współczynnika tarcia ślizgowego, w naszym przypadku dziewięć przecinek sześć stopnia. Później wyznaczamy kąt tworzącej stożka alfa. Z wzoru alfa równa się arcus tangens średnica większa sworznia minus średnica mniejsza sworznia przez dwa razy ta wysokość czynna czopu stożka G. Wyznaczam później tangens alfa, cosinus alfa, sinus alfa, sinus alfa plus rho i cosinus rho. Te wartości są potrzebne później do obliczeń. Następnie wyznaczam Y S, czyli położenie środka ciężkości wzdłuż osi stożka. To jest ta wartość Y S. Tu jest właśnie S C punkt środka ciężkości i ta wartość jest równa wysokość czynna stożka G przez trzy razy średnica większa sworznia plus dwa razy średnica mniejsza sworznia przez średnica większa sworznia plus średnica mniejsza sworznia. Wyznaczamy później naciski dopuszczalne uwzględniające współczynnik Z, czyli to jest iloczyn naszych naprężeń dopuszczalnych razy współczynnik, który pobraliśmy z tabeli drugiej. Później wyznaczamy moment gnący. Jest obliczany z wzoru siła P na ramieniu H plus to Y S, czyli nasze położenie środka ciężkości wzdłuż osi stożka. Następnie wyznaczamy F jeden, to jest powierzchnia, na którą działa siła P, równoważąca moment gnący M G. Wyznaczamy z wzoru średnica większa stożka minus położenie środka ciężkości razy tangens kąta tworzącej stożka i to wszystko razy średnica, nie średnica, tylko G, wysokość czynna stożka minus Y S, położenie środka ciężkości. Następnie wyznaczamy E jeden, jest to współczynnik taki, jest to ramię działania siły P jeden względem środka ciężkości S C, obliczany z wzoru dwie trzecie razy położenie środka ciężkości przez kosinus kąta tworzącej stożka, czyli tylko kąta tutaj, alfa, plus połowa średnicy większej stożka minus Y S razy tangens kąta tworzącej stożka i to wszystko jeszcze razy sinus kąta tworzącej stożka, alfa.
Następnie wyznaczamy reakcję wywołaną od siły Q, czyli siły pochodzącej od tej nakrętki, i wykonuje się z wzoru Q razy kosinus kąta tarcia przez dwa razy sinus kąta tworzącej stożka plus kąt tarcia. Później wyznaczamy pole F, pole przekroju wzdłużnego stożka czopa. Obliczamy to z wzoru średnica większa sworznia plus średnica mniejsza sworznia przez dwa i razy ta wysokość czynna tego stożka. Następnie obliczamy naciski wywołane momentem gnącym. To jest nasz moment gnący przez współczynnik E jeden razy współczynnik F jeden. Następnie naciski, obliczamy naciski od siły poprzecznej P. Jest to siła P razy kosinus kąta tworzącej stożka przez tą powierzchnię pole przekroju wzdłużnego stożka czopa. I obliczamy jeszcze naciski od siły rozciągającej Q. I to w przybliżeniu jest równe reakcji wywołanej od siły Q oraz podzielone przez to pole przekroju wzdłużnego stożka czopa. Następnie wyznaczamy maksymalne naciski. Jest to suma tych nacisków wywołanych od momentu gnącego, nacisków od siły poprzecznej oraz nacisków od siły rozciągającej Q. I ta wartość musi być mniejsza lub równa K zero, czyli naszego nacisku dopuszczalnego uwzględniającego współczynnik Z. Jeżeli to jest spełnione, wówczas dostajemy informację, że, że założenia są prawidłowe. Przykładowo, gdybyśmy na przykład tą siłę P zwiększyli do dwóch tysięcy, o, to wówczas, o właśnie, dostajemy nasze maksymalne naciski sto trzydzieści sześć megapaskali, natomiast nasze dopuszczalne wynoszą sto dwadzieścia osiem, czyli są większe nasze maksymalne niż nasze dopuszczalne. Dostajemy informację, że, że założenia są nieprawidłowe. I to jest wszystko już. Także dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału oraz do kliknięcia dzwoneczka. Wówczas dostaniesz informacje o nowych filmach. A, a oczywiście dla swoich subskrybentów, jeżeli będą tylko chcieli, to mogę ten arkusz przesłać. Także dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia za tydzień. Cześć!